Fundusze Europejskie z ludzkiej perspektywy. Podcast Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego.
Dzień dobry Państwu, z tej strony Michał Hajduk. Dziś zapraszam Was na ostatni odcinek z naszej serii podcastów o funduszach europejskich. Co prawda słyszymy się już po raz ostatni, ale możecie być spokojni. Fundusze europejskie w Łódzkiem wciąż będą prężnie działać na rzecz rozwoju edukacji, przedsiębiorczości, ochrony zdrowia i w wielu innych obszarach. Dziś przypomnimy sobie wybrane tematy podcastów i zastanowimy się, jak projekty, które Wam przedstawiłem, mogą stać się inspiracją do dalszego rozwoju naszego województwa. W jednym z podcastów opowiadałem o tym, jak poprzez wsparcie działalności różnych muzeów dzięki funduszom europejskim rozwija się kultura oraz chroni się dziedzictwo historyczne województwa. Mówiłem m.in. o Muzeum Historycznym Skierniewic imienia Jana Olszewskiego. Znajdziecie tu nie tylko ciekawe wystawy traktujące o historii regionu, ale też organizuje się tutaj liczne spotkania, zajęcia czy warsztaty. To nowoczesna skarbnica wiedzy. Muzeum zorganizowano w zabytkowym budynku, stanowiącym niegdyś zespół koszar Armii Rosyjskiej. To doskonały przykład, jak dzięki funduszom europejskim można na nowo zagospodarować przestrzenie i nadać im inne funkcje. Warto również pamiętać, że fundusze europejskie wspierają rozwój nie tylko turystyki i kultury, ale także innych obszarów, na przykład zdrowia. W jednym z podcastów mogliśmy dowiedzieć się o programach zdrowotnych związanych z nowotworami, z których mogą korzystać mieszkańcy województwa łódzkiego. Programy takie, jak ten związany z profilaktyką nowotworową, pozwalają na skorzystanie z badań, które umożliwiają wykrywanie chorób na ich wczesnym etapie. Bardzo często wcześniejsze wykrycie zagrożenia daje większe szanse na wyleczenie. Program wczesnego wykrywania nowotworów to nie jedyny sposób na wykorzystanie funduszy europejskich. Innym jest chociażby rozbudowa Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala imienia doktora Władysława Biegańskiego w Łodzi. Również i o tym szpitalu mówiliśmy w naszych podcastach. Przeprowadziliśmy wtedy wywiad z dyrektorem placówki, panem Krzysztofem Zarychtą. Pan dyrektor przedstawił nam 3 projekty, które zrealizowano na terenie szpitala, a które obejmowały m.in. modernizację oddziału kardiochirurgii, utworzenie pododdziału geriatrii w oddziale chorób wewnętrznych oraz budowę nowego oddziału kardiochirurgicznego. Te przykłady są wspaniałą inspiracją, jak do rozwoju ochrony zdrowia na terenie województwa łódzkiego wykorzystać nową pulę funduszy europejskich na lata 2021-2027. Porozmawialiśmy już o zdrowiu, a teraz przypomnijmy projekty sfinansowane z funduszy europejskich, które pozwoliły na podniesienie jakości kształcenia w województwie łódzkim. Jednym z pierwszych podcastów, w którym poruszyliśmy tematykę rozwoju edukacji z funduszy europejskich, była informacja o naborze na edukację przedszkolną. Warto jednak wiedzieć, że kształcimy się nie tylko w przedszkolach, szkołach podstawowych czy szkołach średnich, ale uczymy się przez całe życie. Stąd też fundusze europejskie wspierały takie inicjatywy jak Centrum Rozwoju Kompetencji w Rogowcu. To miejsce, które umożliwia rozwój kompetencji i kwalifikacji zawodowych mieszkańców województwa Łódzkiego, ze szczególnym uwzględnieniem pracowników energetyki. Jak więc możecie zauważyć, fundusze europejskie wspierają województwo łódzkie w kompleksowym rozwoju edukacji. Mieszkańcy województwa łódzkiego są bardzo przedsiębiorczy. Na terenie naszego regionu działa wiele firm, a to oczywiście dzięki wykorzystaniu funduszy europejskich, które wspierają przedsiębiorczość w Łódzkiem. W jednym z podcastów mówiliśmy o dofinansowanym regionalnym akceleratorze przedsiębiorstw, innowacji i doświadczeń, w skrócie RAPID. To projekt prowadzony przez Łódzki Dom Biznesu Spółka z o.o. To szerokie wsparcie dla przedsiębiorców, oferujące dedykowaną pomoc w postaci usług doradczych czy grantów na rozwój prowadzonych działalności gospodarczych. Fundusze europejskie wspierają także działania łączące przedsiębiorczość z ochroną środowiska. W jednym z podcastów opowiadałem o naborze na gospodarkę w obiegu zamkniętym. W ramach tego projektu można było pozyskać środki na działania zapobiegające powstawaniu odpadów. Dzięki wysokim dofinansowaniom możemy cieszyć się szeroko rozwiniętą turystyką, a także świetnie chronimy dziedzictwo historyczne czy kulturowe. Fundusze europejskie pozwoliły również na rozwój takich obszarów jak ochrona zdrowia, ochrona środowiska, edukacja czy przedsiębiorczość. A już teraz możemy korzystać z nowych środków, czyli Funduszy Europejskich dla Łódzkiego 2021-2027, w ramach których nasze województwo dostało rekordową kwotę 2 miliardy 745 milionów euro. Zbliżamy się już do końca tego odcinka, a tym samym całej serii naszych podcastów. Serdecznie dziękuję za wspólną przygodę, podczas której opowiadałem o tym, jak fundusze europejskie wspierają województwo łódzkie. Do usłyszenia!